Sytuacja w naturze niezwykła. Widzimy niedużego drapieżnika w pogoni za dziesięciokrotnie większą od niego ofiarą.
Swoją... Kurwa.
To gronostaj
Swoją randkę w... Kurwa. Muszę się skupić, kurwa. Swoją randkę w Śmieszkowersum pod patronatem Living Tribunalu. Kurwa. Swoją randkę zacząłem w Śmieszkowersum. Swoją randkę zacząłem w Śmieszkowersum. Swoją randkę zacząłem w Śmieszkowersum, znanym jako YouTube, gdzie razem z Czarną Otchłanią zobaczyliśmy, jak wygląda nasz gatunek łasice. Małe stworzonka, które potrafią polować na królika. Living Tribunal nie wiedział w tym momencie, że ma przejebane.